Może ktoś kółeczki? Przepraszam.
Jest to piękne i proste słowo dziękuję, które wypowiedziane do Pana Boga i do ludzi sprawia, że stajemy się sami inni i lepsi. Dziękując Bogu w modlitwie za otrzymane łaski i bezinteresowną Jego miłość, wchodzimy na drogę modlitwy uwielbienia i dziękczynienia. Dziękując zawsze i za wszystko, leczymy mankamenty naszej polskiej duszy, nasze krytykanstwo, czasem naszą roszczeniowość. Dziękując, potrafimy przełamywać nawet najgrubsze mury niechęci i nienawiści, a także uzdrowić niezabliźnione rany. Jezus dziś w uroczystość wniebowstąpienia mówi nam: idźcie i nauczajcie. A oto ja jestem z wami po wszystkie czasy, także dzisiaj w tej Eucharystii sprawowanej w Wilanowie. Ale mówi nam także dzisiaj: idźcie i dziękujcie. Idźcie i uczcie innych dziękować. Dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za dwóch wielkich Polaków, za Jana Pawła II i jego beatyfikację w dniu 1 maja. Dziękujemy także za prymasa tysiąclecia, 30. rocznicę jego śmierci, która upłynęła 28 maja tego roku. I gorąco prosimy Boga o jego wyniesienie na ołtarze. W budowanej świątyni Opatrzności obaj znajdą swoje należne miejsce. Przede wszystkim w naszej dziękczynnej modlitwie, modlitwie Kościoła w Polsce, dziękczynnej za ich życie i za ich dzieła. Obu też poświęcone będzie muzeum przybliżające młodym i następnym pokoleniom ich dokonania. Serdecznie witam i pozdrawiam, a zarazem już teraz dziękuję wszystkim, którzy przyjęli zaproszenie na dzisiejsze święto Dziękczynienia.
Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.